No trochę mnie nie było. I się trochę pozmieniało. Na przykład nowości. No to graliśmy. To też graliśmy. No to znamy. Tego jeszcze nie grałem. To grałem. To grałem i to. No trochę się pozmieniało. Tego nie klikam, bo mnie na stronę włącza. I jest save. No cóż. Witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Rush 5 Alliance. Tu się nic za bardzo nie zmieniło, ale jeśli zaktualizuję to, no. I minęło trochę czasu, odkąd wrzuciłem jakikolwiek odcinek na mój kanał. A to dlatego się za bardzo nie miałem też czasu jak nagrać kolejny odcinek, ale powiem wam, ci, którzy, nie wiem, nie widzieli, parę tygodni temu, w sensie jak ja nagrywam, i zależy kiedy oglądacie ten odcinek, wrzuciłem odcinek Stick War Legacy. Tylko problem był taki, że jakiś copyright na muzykę ze Stick War były. Nie wiem, jakieś problemy tam były, gdy wrzuciłem odcinek. I naprawdę, ja nie wiedziałem, że muzyka ze Stick War Legacy jest na prawach autorskich. Znaczy, gdybym miał więcej czasu, to bym pokombinował z tym, ale też nie miałem za bardzo czasu. No, ale nadchodzą wakacje, to mam w planach, żeby częściej się odcinki pojawiały. No i co? I w tym odcinku wreszcie, bo ci, którzy nie... Bo pewnie po dwóch, trzech miesiącach, czy po roku nie będzie wiadome. Ostatni odcinek z Kingdom Rusha wyszedł miesiąc temu. No. To informacja dla tych, którzy będziemy ten. Dla tych, którzy oglądają tą serię rok później, zanim... Wow! Co? Nie zdążyłem, ale coś tam będziemy walczyć. Wow, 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 muszę przyznać, w sensie mi chodzi o styl graficzny, naprawdę. Bo wow, nie spodziewałem się, że tak dobrze ją... Coś tak... W ogóle coś takiego tak dobrze zrobią. Kto tu jest? O, jaki chłopacek słodki! Jaki fajny taniec! Kryci! Do widzenia! Ty, słodkie to było. Nie wydaje się ultra trudne. Bierzemy ten.
Shoot him down! Start blasting!
A, i też, żeby nie było, się bejtuje.
Iron and lead! Bang bang!
Kto oglądał mojego shorta i tych wybuchów, to to jest tak dobre combo, co normalnie zwłaszcza to jeszcze ten. Co się stało? Teraz tak wkleję ten moment z mojego shorta. Ta ten tak naprawdę, jakby kto nie wie,
Faster than the wind.
to jak użyłem mocy na Kratoa, to wtedy on jakby, no, rozpłynął się. No się, a...
A fantastical spell!
I co by nie było, co bejtuję już mówię, taki, znaczy bejtuję, no chciałem zrobić taki mały bait.
Astounding!
Dobra, zajmę się.
Easy meat, boys!
Chodziło o to, co jak użyję na jego umiejętności, to specjalnie się tak zmienia, ale szybciej się odnawia, szybciej tego pasek HP, gdy jest na zero, odnawia się. I ten. I...
Nothing is forbidden.
No i co? No i
Let's pin him down!
szybciej się jego pasek odnawia i też ten, takie plamy lecą dookoła. Zaraz w ogóle zobaczycie.
Don't blink.
Nie, nie. Ach, nie przez pajęczyny.
Always on target. Faster than the wind.
Dobra, teraz polepszajmy. Dobra, to po prostu na tych, którzy chcieliby się przyczepić.
Let's start blasting!
Ej, przecież to tak działa.
Iron and lead!
Albo...
Bang bang! Shoot him down!
Dobra, ona coś będzie robiła, ale jeśli to jest królowa tych pająków, to wow, wow, naprawdę ej, ładnie nie ten model jej jest robiony.
From the shadows.
W ogóle, kto w ogóle nie zauważył, to jest ogromny pająk. Jakby ktoś nie ogarnął.
Let's start blasting!
No. Balonowe pająki.
No mercy.
Latające pająki. Najpierw ulepszymy najlepiej Arkana. Zaraz pokażę wam. Zobaczcie. I lecą takie lawa, tylko tak dziwnie trochę. I jak widzicie, on się odnawia. Do widzenia.
Easy meat, boys!
Do widzenia.
Iron and lead!
O matko, jaki on jest wolny. O, fajnie. Fajnie ty to tu wzmocniłeś.
I have the power! Deadly.
No ja bym na balisty nastawił. Bo balisty są w stanie ten.
Są spanie, co ja gadam?
Bang, bang! Shoot him down!
W stanie atakować.
Let's start blasting!
Mocno. Ona na bank ten nagle wyłoni swoje inne odnóża, bo jak widzicie, pająki mają 8 nóg. To gdzie ona schowała te 8 nogi? Znaczy, dwa to ręce, reszta to nogi. Ale mogą być jako łapy też.
No mercy.
No.
A fantastical spell!
O! O! Co powiedziałeś? Nie widziałem. W sumie to też jest ogromne obrażenia. Ogromny damage to ma. Ogromny. Cicho to poprawię w montażu. Jeśli będę mieć miejsce pamięci.
Swift and deadly.
Znaczy miejsce pamięci. No. Na karcie pamięci. Okej. Okej, dobra. Okej.
No mercy.
No tak, zapomniałem, co on się regeneruje, zapomniałem. No,
Iron and lead!
mamy niemały problem. Mamy duży problem. Ja bym nie chciał tego robić na dwie gwiazdki. No dalej. No i teraz zobaczcie. Dlaczego go nie trafiło?
Bang, bang! Shoot him down!
No fajnie.
Let's start blasting!
No kolejny? O, jakiś nowy. Co? Nie wiem, jak to przeczytać. Martwy... Nie wiem, coś tam. Odporne na ataki magiczne i ten, gdy zostanie pokonany, czy po prostu zabity, to nowe pająki wychodzą z niego.
No mercy.
Jego atakuje Arkan.
Astounding!
Arkan. Musisz go pokonać. O, ja nie mogę. Ej, one nie mają mało HP, one mają bardzo dużo HP.
Swift and deadly.
A nie, sorry, nie pająki. No tak, Spinnennet, czyli ten. Tą siatkę pajęcą.
Gather round! From the shadows.
Ciekawe, co Arkan by dosięgł, no tak. Jeśli... No tak, zmieniają się pająki.
Iron and lead!
Mają zerową odporność, więc bardzo dobrze.
No mercy. Gather round!
Dobra, na maksa. Wątpię, co by było w stanie. Znaczy, po co to robię? Nie. No panie pająku.
Swift and deadly.
Bang, bang! Shoot him down!
Idą. Dobra. Ile to dało? Przypadkowo użyłem, naprawdę przypadkowo. Tu i tu. O, to te, to te. Zmieniają się w te pająki. Zbliż się.
Gather round! No mercy!
Lift for blasting!
Nie, to inne.
Iron and lead! Bang bang! Shoot 'em down!
Palisio, no. No, dziękuję.
Swift and
Mamy problem. O, dalej ci nie ma. Dobra, ty może zewoluować. Nawet. Stój tu.
Lift for blasting!
No, bohaterzy głupi.
To the king! Always on target.
Mamy mały problem. Mamy spory problem.
Iron and lead!
No mój atak to głównie magiczny.
No mercy!
Nie, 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 lepiej nie. Lepiej poczekać. A niech bohater będzie...
Faster than the wind.
Ale spowolniony został.
Need a hand, girl.
Swift and deadly.
No zbliż się! Fajnie. Dobra.
From the shadows.
O to ta.
Bang bang! Shoot 'em down!
Dobra, ty będziesz tankiem. Nie masz za dużo HP, ale nieważne.
No mercy!
Inaczej, będziesz przyjmować obrażenia, czyli tankować. Zapomniałem w ogóle jak działa. A, dobra. Przecież jego już prawie nie ma.
Swift and deadly.
Wiem, czego nie postawiłem! Ognia! Jak mogłem zapomnieć? Kompletnie ognia zapomniałem.
From the shadows.
Tu niech będzie ogień.
Let's bring the heat! Fan the flames! No mercy! A fantastical spell!
O, ale piękne obrażenia on zadał teraz. Nie, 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 nie. Dobrze. Dobrze.
Wow. Naprawdę jej design mnie imponuje. Jeszcze ta korona u niej na głowie. Wow. No się nieźle postarali. Naprawdę. To jest w ogóle, uważam, najlepiej wyglądający boss. Naprawdę tyle... No dobra, nie przesadzajmy też. Jest sporo szczegółów na nim. Na niej. Sorry. To jest królowa pająków. Dlaczego ty jesteś z tyłu?
Light 'em up! Need a hand, girl.
Dobra, jeszcze piąty. Sorry, piąta. Ale musicie przyznać se. A dobra. O. O. A dobra, tak to działa.
No mercy.
Jeśli jak otwiera buzię, znaczy to nie jestem tego pewien. Bo, ale mi się wydaje, że jak jest otwarta buzia, to idą. Znaczy, no shit Sherlock. Dobra, to owca i potem zajmiemy się wreszcie tą stroną. I najpierw musimy jeszcze owce, potem tu ulepszymy, a potem dopiero tu piątą weźmiemy. Idą, idą. Nie! O, wow, wow, wow.
Let's start blasting!
Obey, sheeple.
Daj chwilkę, daj chwilkę, daj chwilkę! Tu, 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 tu. To jest mini boss? Nie wiadomo.
Iron and lead! Bang, bang! Shoot 'em down! Let's start blasting!
Czemu wy tak blisko jesteście?
Iron and lead!
To the king! From the shadows.
No, regeneracja potrafi być upierdliwa. Czy łatwiej mówiąc, denerwująca.
No mercy.
Bang, bang! Shoot 'em down!
Źle, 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 źle ulepszyłem. No dobra, aż tak źle nie jest.
Swift and deadly.
Need a hand, girl. Need a hand, girl.
Tutaj postawimy... Tutaj piąta, tutaj... Inaczej, piąta jednostka. Nie, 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 nie. Zostań tu. No, przesuń. I tu piąta jednostka.
Need a hand, girl.
No nie, co stęć?
Let's start blasting!
Okej. Nasze latające pająki. A dokładnie mówiąc jednostki. Znaczy, nie, jest tylko jeden typ latającej jednostki, czyli pająki.
Need a hand, girl.
Dobra. I teraz, to pytanie co teraz? Dobra,
Ashes to ashes.
będziemy, Arkanowie, jeśli dam radę, Arkanowie będą musieli poradzić sobie z bossem.
Ashes to ashes.
Znacie ten Balloons Tower Defense? Balloons Tower Defense 6? Tam
Ashes to ashes.
klatki mi zaczęły spadać. Ewidentnie, sorry, poczekajcie. Dobra, działa. Wracając. No mówię, to jest królowa ewidentnie. Powiedziała, żyjcie moje dzieci.
Mercy.
Nie no, lepiej mogłem to powiedzieć, ale dobra.
Astounding.
Wracając. Sorry. Balloons Tower Defense 6 jest tak, są takie ulepszenia poza piątymi tierami, tak zwane paragony po polsku. Po angielsku chyba też się nazywa paragon. I one głównie są na bossów. Tak samo tu. Arkan jest głównie na bossów. Tu potrzebuję.
Gather round. Ashes to ashes.
Dobra, to 22,4 sekundy.
Ashes to ashes.
To 28, czyli zaokrąglając to 21. To 21 sekund będzie ten.
Swift and deadly. Ashes to ashes.
Będzie ten 200. To mi się trochę nie podoba.
Light 'em up! Light 'em up!
Dobra.
Gather round.
I po czasie dopiero. Dobra, zregeneruj się.
Always on target. Faster than
Matko, ile pajęczych sieci. A ja tu potrzebuję. Tu potrzebuję.
a fantastical spell.
Ile? Prawie 200.
Swift and deadly.
To jest bardzo dużo obrażeń.
I have the power!
Upierdliwe. No.
Gather round. Ashes to ashes. From the shadows.
Dobra. Dobra. Nie tu. Tu.
Ashes to ashes to ashes.
Dobra.
No mercy.
Okej.
Easy meat, boys!
Don't.
To będzie nie tu. Okej. No i nie użyłem.
Swift and deadly.
To. No oczywiście dla kultu.
Always on faster than the wind.
Sting like a bee.
Tu jeszcze by się przydało. O, jak fajnie.
We rule.
Chwila, moment. Co ja strollowałem? Sorry. Co ja strollowałem i dałem na poziom trudności easy? Mam nadzieję się nie.
No mercy.
Oj, mam nadzieję się nie.
Nothing is forbidden.
Ale obawiam się tak. Bo coś za mało HP mam wrażenie jest. Znaczy, za mało HP mają oni. Ty się... 1200? A ty... Za mało HP, no. Dobra. Okej.
Iron and lead!
Dobra, walka z bossem. Czy bossową? Nie wiem. Wystarczy. Jesteście niczym... Jesteście nie... Jesteście nie... Słabymi... Wiedziałem! Wow, wiedziałem, co będą od nosa jej. Znaczy, te gdzieś schowała od nosa swoje.
No mercy.
O ty! O ty jedna! No. Jesteście tylko marnymi
Swift and deadly.
insektami MYGALE. MYGALE? Nie wiem. MYGALE.
Sharing is caring.
Ile ona zadaje? Po drugiej stronie, wiedziałem.
No mercy.
Źle? Ładuje się! Regeneruje się! Na drugą stronę.
Don't blink.
Dałem radę. Dobra. Znaczy, w sensie dałem radę, aż trzy wieżyczki uratować. Ty, ona połowy HP już nie ma. Ty, ona jest straszna! To jest najstraszniejszy boss chyba. Dobra, nie ma jej, dobra. Never mind. Nieważne już. Nie ma jej, do widzenia. Wow. To ja bym powiedział, że to był najstraszniejszy przeciwnik. Co? O nie. O nie! I światek. Co? Ja będę... Będę dobra? Będę uczciwa? Co to w ogóle jest za złoty robot tutaj? Co to jest za bohaterka tutaj? Tutaj jakby jej matka. Myślę, że to jest ten, matka tego. A dobra, to jest ta nowa wieżyczka, teraz ogarnąłem. Ta matka uciekła, oni nie zauważyli. I ten, meine Schwester. Moja siostra, co? Dobra, będziemy walczyć teraz z siostrą jej. Czekaj, jak się ona nazywała? Ty trochę ładuję. Uwaga! Nie, normal! Matko, ile serce dodaje? Normal? Ty. Nie chcę też capes gadać głupot, ale wydawało się dosyć łatwe. Dobra, to. I tu. Basic, MYGALE, dziś Migala. Migale? Nie wiem. Dobra, i teraz musimy zamknąć, jeśli musimy zrobić jeden challenge pod tytułem Zamknij busie. Zamknij busie, bo normalnie za dużo gadasz. Zobaczcie. Jak załaduję.
Dead Uprising.
Chyba, że... A nie, na czym innym to polega. O nie, o nie. O nie. To on... Czekaj, czekajcie, bo nie przeczytałem jak coś. Dobra, czyli muszę go powstrzymać zanim ten. Po prostu nie mogę mu pozwolić, żeby jakaś jednostka została przez niego spalona. Fajnie. Gdzie ta kanapka, ja się pytam. Dobra, wyczytałem się, to na tym poziomie musi być.
Ktoś tu powinien jeść. Chyba się... To jest po tym, jak pokonałem jego. Tylko ja nikogo nie widzę. No co tak ładuje? O co chodzi? Tutaj owca to robi zdjęcia. Dobra! Ej, to jest złe. Dobra, jak moi koledzy polecieli, to ja też polecę. To było mocne i złe jednocześnie. Dobra. Tu, to, raz, dwa, trzy poziomy. Trzy poziomy są na tym. No, trzy poziomy. Znaczy trzy achievementy to są ten, powtórzenie poziomów, tylko tak sobie bez powstrzymania i ten. To może być denerwujące. C, ten, z tym. Znaczy to może być, ale nie musi. To. I to. To jeszcze w miarę, w miarę. Ale dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I no. I planuję siebie w tym odcinku. Planuję też na koniec tygodnia siebie w ciągu tygodnia od 2 do 5 odcinków nawet się pojawiało. Tylko nie wiem, czy dam radę. Może być tak, też się od 1 do 0, 0 od 1 czy nawet 0 do 5 odcinków w ciągu tygodnia będzie. No bo nie wiem, czy będę miał jak nagrywać. Dobra. W sensie jak? No, może kiedyś wam... Może... Może nie będę mieć... Będę... Dobra, nieważne. Nie, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jak zwykle muszę powiedzieć, jeśli się wam podobał, daj lajka i co wam się może nie podobało albo podobało, skomentujcie też proszę w komentarzu. Dobra, to na tyle. Pa.
Jeszcze tak szybko powiem pod koniec, jakiś czas po tym, jak nagrałem ten odcinek, udało mi się jeden tryb z tych bagien ostatniego poziomu, dokładnie mówiąc tarce, przejść na trybie niemożliwym. Taka mała ciekawostka.